Cześć, witajcie kobietki. W dzisiejszym odcinku przegląd t-shirtów. Myślę, że t-shirt jest to praktyczna opcja na wiosenno-letnie dni, która urozmaici każdą stylizację. T-shirty, które Wam dzisiaj pokażę, są ze sklepu Renee. Wszystkie wybrałam z dobrym składem. T-shirty przymierzę do ubrań ze swojej szafy. Spróbuję z nimi stworzyć kilka fajnych wiosennych stylizacji. Czy mi się to uda? Nie wiem, ponieważ wyjmując te t-shirty z paczki, byłam troszeczkę przerażona, ponieważ trzy t-shirty przyszły takie, wiecie, szerokie, więc nie wiem, czy cokolwiek uda mi się z nimi zrobić, ale to się okaże. Więc dziewczyny, jeśli jesteście ciekawe tego odcinka, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Zacznę od takiego gładkiego t-shirtu. Ja wybrałam ten kolor, ale możecie go kupić jeszcze w sześciu innych wersjach kolorystycznych, także myślę, że każda z Was znajdzie tu coś dla siebie. T-shirt wykonany jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, a reszta to elastan. Ja na co dzień noszę rozmiar L, ale akurat ten t-shirt mam w rozmiarze dwa iks L i zobaczcie, jest on na mnie dobry. Tak prezentuje się z tyłu. Jeśli chodzi o cenę, to będę Wam podawała cenę, za jaką mi udało kupić się te t-shirty, ponieważ robiąc to zamówienie skorzystałam z kodu rabatowego minus trzydzieści procent i za ten t-shirt zapłaciłam dwadzieścia jeden złotych. Jak widzicie, do tego t-shirtu założyłam taką białą, jeansową, długą spódnicę, sportowe buty, karmelowy pasek i całość dopełnię taką torebką. Kolejna propozycja, tym razem t-shirt w kolorze białym z takimi ozdobami srebrnymi przy rękawach. Pokażę Wam te ozdoby z bliska. Zobaczcie, tak się one prezentują. Ten t-shirt również wykonany jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, a reszta to elastan. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar M i za ten t-shirt zapłaciłam trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Do tego t-shirtu, jak widzicie, założyłam bardziej eleganckie spodnie w kolorze różowym, takie mokasyny i całość dopełnię taką oto torebką. I tak prezentuje się druga stylizacja. Dziewczyny, była propozycja w kolorze białym, to teraz przyszedł czas na t-shirt w kolorze czarnym. I tak naprawdę jedynym elementem, który go wyróżnia, jest ta ozdoba z lewej strony. Zobaczcie, jak prezentuje się ona z bliska.
Jeśli ten kolor Wam, dziewczyny, nie odpowiada, to możecie ten t-shirt kupić jeszcze w kolorze białym. Na mnie widzicie rozmiar M i tak się on prezentuje. Wykonany jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, a reszta to elastan i za ten t-shirt zapłaciłam trzydzieści jeden pięćdziesiąt. Jak widzicie, założyłam do tego t-shirtu białe spodnie, buty w kolorze czarnym, całość dopełniłam czarnym paskiem i dorzucę do tego jeszcze czarną torebkę. Teraz propozycja t-shirtu w paski. Jak widzicie, nie mamy tu klasycznego rękawa, tylko mamy tu rękaw z wywinięciem i dodatkowo z podpięciem na guzik. Ten t-shirt możecie kupić jeszcze w jednej wersji kolorystycznej. Wykonany jest on również z bawełny i elastanu. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar X X L i zobaczcie, ten t-shirt na mnie jest dobry. Tak prezentuje się z tyłu. Możecie go kupić do rozmiaru pięć razy X L i za ten t-shirt zapłaciłam pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Założyłam do niego jeansową długą spódnicę, takie sportowe buty, pasek w kolorze karmelowym i dopełnieniem całości będzie torba typu szoperka. I tak prezentuje się, dziewczyny, całość. Dziewczyny, przyszedł czas na t-shirty, o których mówiłam na początku, że są takie obszerne. Zobaczcie, tak prezentuje się ten. Z tymi rozmiarami to było tak, bo ogólnie ten t-shirt dostępny jest od rozmiaru S, ale ch-, w chwili, gdy robiłam to zamówienie, to wszystkie te małe rozmiary były już wyprzedane i pomyślałam sobie, że skoro na co dzień noszę rozmiar L, to gdy zamówię t-shirt w rozmiarze X L, to najwyżej będzie on delikatnie taki, wiecie, szerszy, ale nie spodziewałam się, że w tym rozmiarze będzie aż taki szeroki. Co prawda ja wolę t-shirty gładkie, ale ten t-shirt wydał mi się taki ciekawy i pomyślałam sobie, że być może którejś z Was przypadnie on do gustu. Pamiętajcie jednak, żeby wybrać odpowiedni rozmiar, chyba że lubicie takie obszerne t-shirty. Ten t-shirt dostępny jeszcze jest w trzech innych wersjach kolorystycznych. Wykonany jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, a reszta to elastan. Dziewczyny, jak widzicie, tu z przodu mamy taki minimalistyczny nadruk, natomiast uwagę przyciąga nadruk z tyłu. Zobaczcie, tak się on prezentuje. No uważam, że jest naprawdę ciekawy. I za ten t-shirt zapłaciłam czterdzieści dziewięć złotych.
Dziewczyny, ciężko było mi ten t-shirt wystylizować, ponieważ widziałyście, że był on taki obszerny, ale w końcu coś wymyśliłam. Zrobiłam tu z boku taki ozdobny kwiat. Tego typu kwiaty teraz w ubraniach są modne, więc pomyślałam, że może w tym przypadku też się sprawdzi. Zobaczcie, tak się w tej chwili prezentuje ten t-shirt z przodu. Tak wygląda z tyłu. Założyłam do niego dresowe spodnie w kolorze szarym z taką szerszą nogawką, sportowe buty i dopełnieniem całości będzie ta oto szoperka. I tak prezentuje się całość. Kolejny t-shirt z nadrukiem z tyłu. Spójrzcie, tak prezentuje się ten nadruk. Ten t-shirt możecie kupić jeszcze w trzech innych wersjach kolorystycznych. Również wykonany jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, a pięć procent to elastan. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar L i ten już jest o wiele mniejszy niż ten poprzedni. Zobaczcie, tak prezentuje się on na mnie. I za ten t-shirt zapłaciłam czterdzieści dziewięć złotych. Dziewczyny, tak prezentuje się t-shirt w gotowej stylizacji. Założyłam do niego dżinsy z taką szeroką nogawką, sportowe buty, karmelowy pasek i taką torebkę. I tak prezentuje się cała stylizacja. To już moja ostatnia propozycja w dzisiejszym odcinku. Kolejny t-shirt z nadrukiem z tyłu. Zobaczcie, tak prezentuje się ten nadruk. Ja wybrałam t-shirt w kolorze beżowym, ale możecie go kupić jeszcze w trzech innych wersjach kolorystycznych. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar L i ten też jest taki luźny. Zobaczcie jeszcze raz, tak prezentuje się z tyłu. W jego składzie również mamy dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny, a pięć procent to elastan i za ten t-shirt zapłaciłam czterdzieści dziewięć złotych. Tak prezentuje się moja ostatnia stylizacja. Do tego t-shirtu założyłam dresowe spodnie w kolorze beżowym, takie sportowe buty i całość dopełniłam taką torebką. Dziewczyny, to już wszystkie moje propozycje. Piszcie, co myślicie o tych t-shirtach. Piszcie również, czy udało mi się stworzyć z nimi fajne stylizacje, czy wręcz przeciwnie. Ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Dziękuję Wam, że byłyście ze mną i do zobaczenia wkrótce. Pa!